Cześć, tu Basia, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy trening jest dedykowany smukłym i kształtnym ramionom. Jeśli masz w domu hantelki, to jak najbardziej się przydadzą, a jeśli nie, mogą być dwie butelki wody, takie małe po pół litra. Zaczniemy od krótkiego rozruchu, żeby uniknąć kontuzji. Na początek krążenia nadgarstków. W jedną stronę obszerne krążenia i w drugą stronę. Teraz ramiona luźno wzdłuż tułowia i zaczynamy krążyć barkami do tyłu. Tak samo obszerne kółeczka, plecy proste, krążenia do przodu i jeszcze raz do tyłu, ale teraz zwiększymy zakres ruchu. Troszeczkę większe kółeczka, nie tylko barki. I to samo do przodu. A następnie krążenia do tyłu, teraz już całe ramiona, duży zakres ruchu. I do przodu to samo. Obszerne kółeczka. I jeszcze 4, 3, 2. Zostaw ramiona w górze i ściągnij łopatki kilka razy. Duży zakres ruchu, mocna góra i dół. Aktywne dłonie. Pamiętaj o oddychaniu. Nie wstrzymuj oddechu. 4, 3, 2. I uwaga, także ściągnij łopatki, ale teraz przód, tył. 4, 3, 2. I uwaga, zatrzymujemy ramiona po bokach. Krążenia do środka, przed ramiona. Łokcie w miarę możliwości staramy się zatrzymać tutaj w jednym miejscu. I w drugą stronę, na zewnątrz.
4, 3, 2 i rozluźnij. No to jesteśmy chyba gotowi i gotowe, żeby wykonać kilka pierwszych ćwiczeń. Na początek bardzo proste ćwiczenie, jeszcze bez hantelków, bez butelek wody. Ramiona wędrują do boku, mocne ramiona, aktywne dłonie i wykonujemy kółeczka do przodu. Niewielki ruch, ale za kilka sekund poczujemy, że ramiona rzeczywiście pracują. Jeśli jesteś osobą zaawansowaną, trzeba będzie troszeczkę więcej czasu, żeby to odczuć, a jeśli jesteś osobą początkującą, no to myślę, że już po kilku sekundach poczujesz ciężar swoich ramion. Pamiętaj o oddychaniu. Brzuch tutaj jest delikatnie napięty. 4, 3, 2 i kółeczka w drugą stronę. Jeszcze nie opuszczamy ramion, jeszcze chwilkę wytrzymajmy w górze. 4, 3, 2 i teraz już możesz rozluźnić. Weź jedną butelkę wody albo jeden hantelek i będziemy przekładać przez górę z jednej dłoni do drugiej. Duży zakres ruchu. To jest nasze pierwsze ćwiczenie, jeszcze takie dogrzewkowe. W zależności od tego, jak ciężka jest butelka lub hantelek, możesz oczywiście wykonywać to ćwiczenie troszeczkę szybciej. Jeśli ciężar jest mniejszy, no to na pewno uda się troszeczkę szybciej. Jeśli ciężar jest większy, ja tutaj mam na przykład 2 kilo, no to żeby wykonać to ćwiczenie poprawnie, nie mogę aż tak bardzo się spieszyć. Oczywiście przy treningu ramion dobieramy ciężar do swoich możliwości. Najważniejsza jest technika. Nie ma co szaleć z dużym ciężarem na początek. Zaczynamy od małych ciężarów i później stopniowo je zwiększamy. Jeszcze kilka razy.
I ostatni raz, druga strona, hop, hop i odłóż. Weź drugi hantelek. Przechodzimy do naszych konkretnych ćwiczeń. Na początek zróbmy ćwiczenie na biceps. Ważna jest tutaj postawa. Stań tak, żeby ciało było w jednej linii. Brzuch jest napięty, pośladki napięte, delikatnie podwinięta miednica. Co to znaczy? To znaczy, że miednica nie jest wypchnięta do tyłu, nie jest nadmiernie wypchnięta do przodu, tylko w centrum. Tutaj nam pomaga napięty brzuch, łokcie blisko talii, podchwyt, czyli w ten sposób chwytamy hantelki albo butelki wody i pełny zakres ruchu, przyciągamy ramiona do klatki piersiowej i prostujemy. Hop i wróć. Tutaj bardzo ważna rzecz, pokażę bokiem, jak to wygląda, żeby nie puszczać łokci w ten sposób, nie. Łokcie są ciągle przytulone do talii. Jeśli jesteś osobą zaawansowaną, możesz nawet wysunąć łokcie troszeczkę do przodu, wtedy jeszcze mocniej pracujesz. A na początek pilnuj, żeby łokcie były w jednym miejscu. Powtórzmy jeszcze 10 razy to ćwiczenie, będzie malutka przerwa i później pokażę Ci kolejną modyfikację, którą bardzo lubię. Bardzo zwiększa moc tego ćwiczenia. Ona na początku wydaje się dość proste, zwłaszcza jeśli nie masz za dużego ciężaru. Jeszcze kilka razy. I na chwilkę rozluźnij. Jeśli potrzebujesz, oczywiście na chwilkę odłóż hantelki czy butelki wody. I pokazuję tą moją modyfikację. Znowu pozycja startowa taka jak poprzednio, ale teraz do połowy unosimy hantelki, wracamy i całość. Połówka, wróć do dołu i całość. Ruch jest ciągle świadomy. Świadomie unosimy do góry i powoli wracamy do dołu. Przy połówce możemy chwilkę przytrzymać w górze. Zobacz, przytrzymuję, opuszczam i teraz całość. Przytrzymuję, opuszczam i całość. No to jeszcze 5 razy.
I ostatni raz. Odpocznij chwilkę, weź wdech, wydech i jeszcze tylko jeden raz zrobimy to ćwiczenie, które było na początku. Poprawiamy pozycję, mocny brzuch i zaczynamy. Przeciągnij i wróć. Mocne ramiona, łokcie w jednym miejscu. Bardzo ważne jest też, żeby dobrać ten ciężar do swoich możliwości, bo jakbyśmy miały albo mieli zbyt duży ciężar, to jest ryzyko, że ten ruch nie będzie wychodził tylko z ramion, tylko że będziemy się tak bujać, a tego bardzo nie chcemy. Nie chcemy tego. Ważne, żeby ciało było w jednej linii i tylko ramiona pracują. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Weź łyczek wody. Kilka ruchów rozluźniających. I przed nami ćwiczenie na barki. Pamiętaj o napiętym brzuchu, o miednicy delikatnie podwiniętej. I uwaga, z tej pozycji tym razem trzymamy nachwytem butelki albo hantelki. Unosimy do wysokości klatki piersiowej i wracamy do dołu. Znowu staramy się nie bujać ciałem. Tutaj ramiona nie są przeprostowane, nie są mocno ugięte, są naprawdę delikatnie ugięte w łokciach. I jeszcze 4, 3, 2, 1. Uwaga, malutka przerwa, a ja pokazuję kolejne ćwiczenie. To samo, tylko do boku. Hantelki spotykają się w środku i unosimy znowu do wysokości barków. Ramiona nie są przeprostowane, tylko delikatnie ugięte w łokciach.
I jeszcze 4, 3, 2, 1. Rozluźnij na chwilkę. I za chwilę połączymy obydwa te ćwiczenia. Najpierw będziemy unosić barki do wysokości barków do przodu, a następnie do boku. Jeszcze wdech, wydech. I zaczynamy. Przód i bok na zmianę. Hop i do boku. I jeszcze 4 razy. 4 i bok. 3, bok, 2 i ostatni raz przód, bok i chwilka luzu. Weź łyczek wody, jeśli potrzebujesz. I już wracamy. Popraw swoją pozycję. Naszykuj kolejne ćwiczenie. Kąt prosty między ramionami i teraz prostujesz w górze, wracasz do dołu. Hop i wróć. Niewielki ruch, ale tutaj znowu po chwili odczujemy ciężar. Staramy się nie łamać nadgarstków. Nadgarstki proste, przedłużeniem przedramienia. I jeszcze 4, 3, 2, 1. Chwilkę odpocznij, a ja pokażę Ci kolejną modyfikację tego ćwiczenia. Zaczynamy z tej samej pozycji, ale ramiona wędrują do przodu i wracają do pozycji wyjściowej. I już zaczynamy.
I jeszcze 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. I znowu powtórzymy obydwa ćwiczenia. Jeszcze wdech, wydech. Popraw pozycję, napnij brzuch, ramiona kąt prosty i pokazuję górę. Wracasz, przód i wróć. To jest nasze połączenie tych ćwiczeń, które były poprzednio. Jeśli już teraz zaczynasz czuć mocno pracę ramion, daj mi znać w komentarzu, że na początku ćwiczenia być może wydawały się niewinne, ale po czasie, jak się chwilkę popracuje tylko nad ramionami, to rzeczywiście mocno czuć ten ciężar. I jeszcze 4, 3, 2, ostatni raz hop i przód i odłóż. Rozluźnij, weź wdech, wydech. I do tego ćwiczenia możesz wziąć albo jeden hantelek, albo dwa, w zależności od tego, jaki jest ich ciężar. Łokcie staraj się trzymać dość blisko głowy, żeby nie rozchodziły się na zewnątrz, tylko one są ciągle w środku i stąd powoli opuszczamy ramiona do dołu i wracamy do góry. I znowu pokażę bokiem, jak to wygląda. Nie bujamy się, tylko brzuch jest mocno napięty, miednica delikatnie podwinięta. Ciało jest w jednej linii i tylko ramiona dół i wracasz. Nie musisz się spieszyć. Wszystko w swoim tempie. No i właśnie bardzo ważna rzecz, żeby te łokcie były wciąż blisko głowy, bo to jest bardzo częsty błąd, że łokcie rozjeżdżają się na zewnątrz, a wtedy ta dźwignia już nie jest taka sama. Jeszcze kilka razy. 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Weź wdech, wydech i jeszcze raz powtórzymy to samo ćwiczenie. Popraw pozycję, napnij brzuch, ramiona na górę, prawidłowa postawa i już zaczynamy.
Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Odłóż hantelek. Wykonaj kilka wymachów. Rozluźnij ramiona. Jeśli czujesz jako osoba zaawansowana, że jeszcze masz siłę na więcej, możesz oczywiście powtórzyć ten zestaw ćwiczeń, może z większym ciężarem, jak się czujesz. Rozluźnij barki, wykonaj kilka krążeń do tyłu. Luźno. Głęboko oddychaj. I teraz przyciągnij prawe ramię do klatki piersiowej. Odłóż dłoń na łokieć i drugą dłoń jak najdalej popchnij między łopatki. W ten sposób rozciągamy triceps. 4, 3, 2, rozluźnij ramiona. I to samo na drugie ramię przyciągnij do klatki piersiowej. Odłóż dłoń na łokieć i mocno dążymy dłonią między łopatki. 4, 3, 2, rozluźnij. Jeszcze teraz wyciągnijmy przed siebie ramię. Naciągamy palce.
Kilka głębokich wdechów, wydechów i zmiana. Chwytamy za grzbiet dłoni i to samo mocno naciągamy. Rozluźnij i to samo drugie ramię. Połóż dłoń na grzbiecie dłoni, naciągnij. Wdech, wydech, rozluźnij ramiona i dziękuję Ci bardzo za wspólny trening. Daj mi znać koniecznie w komentarzach, jaki jeszcze trening chciałbyś lub chciałabyś tutaj zobaczyć, jak Ci się trenowało. Zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia.